No, już prawie świta. Udało nam się przeżyć noc bez ataku lwa górskiego? No jasne, że tak. Jak podaje Wydział do Spraw Ryb i Dziczyzny, założony w XIX wieku, nigdy nie było ataku lwa górskiego w granitach miasta San Francisco. Wow. Rywalizacja między wilkami z Webster i lwami z Madison wymyka się spod kontroli. Oby jeszcze były dobre miejsca. Wyobrażacie sobie stać tak z pięć metrów od Trifekty? Oh. Oh. Lepiej się czujesz, Darlene? Mm, niespecjalnie. Mówiłam ci, nie jedz tej zapiekanki, którą zrobiłaś w róże wydechowej. Mamy mm. mikrofalówkę. Mm. Mm. Czytałam, że one są niebezpieczne. Poza tym mikrofalówka nie da tego wędzonego aromatu. O -o. Chcę do łazienki. O! Nie, nie autobusie! w autobusie! Ekstra. To co my teraz zrobimy? Nowy autobus? Miarno już koncert. Darlin jest naprawdę chora i nie będzie mogła dziś występować. No to jak my będziemy śpiewać bez darlin? Ona ma naprawdę anielski głos. Podrzućcie papier toaletowy. Masz tam nową rolkę.